Zmiana dostępności. Najpierw zaznacz dni i pokoje, dla których chcesz dokonać modyfikacji. Zobacz filmik, jak to zrobić. Następnie kliknij w pole Dostępność. Jest to duże pole powyżej kalendarza na górze strony lub małe pole obok wiersza z nazwą Dost. Pokaże się okno ze szczegółami, które mają być zmienione. Po lewej stronie jest lista pokoi i wybrane dni. Po środku natomiast znajduje się lista zaznaczonych pokoi. Korzystając z rozwijanego menu, wybierz dla poszczególnych pokoi, czy chcesz je pozostawić w takim stanie, jak są, zablokować lub odblokować. Można też zostawić swój komentarz, a następnie kliknąć w pole Zatwierdź. Jeśli zdecydujesz się niczego nie zmieniać, kliknij w pole Zamknij.